Hej, to Nadia Nadia i to jest trzeci odcinek To nie książka. I dziś mamy właśnie trzeci odcinek, także zaczynajmy. To jest wywiad. Oki, więc musimy napisać ten wywiad. Tak? Wywiad ze mną. Ja sobie przytrzymam nogą. No. I napiszemy go. Jakie jest twoje pełne imię i nazwisko? No nie zdradzę prawdziwego. <laughs> Jakie jest twoje ulubione danie? Nie wiem, jak to można określić, ale napiszmy tak. No, ryż z sosem serowym. Opisz smak swojego ulubionego jedzenia, nie porównując go do innych potraw. Nie wiem. Dobra. No, smakuje pysznie. Co najbardziej lubisz robić? No, to jest oczywiste, że kręcić filmy. Kogo najbardziej lubisz? Laurę. <laughs> Co najbardziej lubiłeś robić, kiedy byłeś naprawdę mały? A ja wiem, chyba oglądać telewizję. Opisz swój ulubiony strój. Nie wiem. <laughs> Co będziesz robić za 5 lat?
Dobra. Dobra, już tam określę to. Chodzi do gimnazjum, o to chodziło. Wyrysujmy kolejne zadanie. To jest kryjówka. Ukryj tu swoje sekrety. No, ukryjmy tu swoje sekrety. Możemy coś tu napisać i tego nie będzie widać, więc piszemy. Widzicie coś? Chyba nie. Okej. Napisałam, nie widać tego, także jest sekret. No i to na tyle z tego odcinka. To nie książki. Więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, oglądajcie mi filmy. Pa, pa!